dwunastego, trzynastego i czternastego września tego roku, czyli już ten weekend, który się zbliża, odbędzie się tutaj w Bytomiu na ulicy Rycerskiej, w naszej herbaciarni, w lokalach zaprzyjaźnionych, czyli w pracowni P P, w, skle- w pubie na Rycerskiej i w restauracji Wagon. Pierwsze bytomskie święto herbaty o swojsko brzmiącej nazwie dla nas tutaj Ślązaków Szolka Tyju. Wydarzenie nietuzinkowe. Trzy dni herbacianego szaleństwa, warsztatów, wykładów, prelekcji, slajdowisk, degustacji, możliwości zakupów herbat, zakupów ceramiki, zakupów akcesorii herbacianych, pokosztowania, zobaczenia tak naprawdę najlepszych herbat z całego świata. A wszystko to pod nazwą właśnie pierwszego Bytomskiego Święta Herbaty, na które Państwa serdecznie zapraszamy. Szczegółów szukajcie na plakatach, na ulotkach, można je w naszych lokalach dostać, albo po prostu znajdźcie nas na Facebooku, fanpage Szolka Tyju, czyli Bytomskie Święto Herbaty. Tam aktualizujemy codziennie wydarzenia, dodajemy atrakcje, które będą uświetniać to yy, święto. Warto czytać, warto być na bieżąco, a przede wszystkim warto tutaj przyjść i spędzić z nami jeden z tych trzech dni przy Szolce Tyju.
Czerwona herbata to jest ta herbata, którą my przeważnie pijemy codziennie, czyli czarna, nasza czarna. Takie przedstawienie. Puery to są herbaty silnie fermentowane. One są fermentowane w specyficzny sposób. Tam do tej fermentacji się włączają grzyby, które po prostu tworzą specyficzny smak tej herbaty, taki zapach, aromat wilgotnej piwnicy czasami, taki jakby lekkiej zgnilizny, ale te herbaty są jednymi ze zdrowszych herbat, bo też te grzyby mają działanie prozdrowotne.
Mhm.
I tutaj kolega prowadzący herbaciarnię w Katowicach, kominiarz, Siergiej z Białorusinem, specjalnie na okazję tego herbacianego jarmarku i Szolki Tyju otworzy dwudziestoczteroletnią taką herbatę. To są herbaty, które puery też dojrzewają. Nie, nie wszystkie, ale są herbaty, które dojrzewają. One jak wino, im, im dłużej trzymane, tym jakby zyskują na swoich wartościach, y, y, walorach smakowych i w wartościowych, wartości, walorach zdrowotnych. No i Siergiej dwudziestoczteroletniego puera, ja go widziałem, taką cegiełkę, bo on jest sprasowany w formie takiej cegiełki specjalnym, takim nożem się go roz, roz, jakby skrobie się na, rozłamuje się liście, żeby ich nie uszkodzić, tylko żeby będzie liście rozdzielić i się parzy i będzie parzył i częstował tutaj na ulicy właśnie tego dwudziestego, tak, tutaj u nas na, na Rycerskiej dwudziestoczteroletniego puera.
Mhm. Tutaj u nas. U nas.
Powiem, że ten puer to już tak naprawdę puery powyżej, powyżej dziesięciu lat to już zaczynają mieć wartość kolekcjonerską i mają taką wartość wysoką giełdową.
Mhm.
Jak się nawet puery się nawet leżakuje czasami do czterdziestu lat i to już są takie egzemplarze, które się za bardzo duże pieniądze wystawia na jakichś aukcjach. Są kolekcjonerzy, którzy kolekcjonują, nie piją tych herbat, tylko trzymają, jeszcze zbierają je. Mówię, i, i, a Siergiej specjalnie dla nas tutaj otworzy po prostu dwudziestoczteroletniego puera, którym będzie każdego częstował.
Od czasu do czasu zaglądam tam. Od czasu do czasu zaglądam tam.